Tu jest ciągłość stara, ona ujeżdża, ja tam kamienie wykopałem. A narożniki są wtórne. I tak samo jest tutaj, zobacz. Narożniki puszczają i zaraz będą wtórne, nie? Tutaj to się... Nie ma fundamentu. W ogóle.
I na ile cegieł?
Dwie
Dwie do...
w porywie jedna do w porywie do dwóch.
330 autorów się
To jest, stoi na takim podsypce
O, no to ładnie.
Zbierać już
kamiennej. Koniec. Widzisz? To nie jest w stanie.
120 tylko jeden tam mam kilka odpoczków, nie tam całej dyskografii.
Czyli te trzy cegły można sobie narysować jeszcze, że powiedzmy są dwie poniżej poziomu, obecna jedna.
Jedna. To nie jest.
I to już jest taki rumosz.
No. Tak. Tu masz, nawet nie wiem, czy to jest cegła. Ja tutaj masz.
Gruz może być ceglany. Może być?
Tu masz, tu masz. No jest taka jedna, dwie. Dobra.
Ty tak kopiesz, a tam na górze nowe pęknięcia się pojawiają.
Kwadratowe gwoździe.
Ale kute czy cięte?
Nie wiem, za bardzo zardzewiałe. Kute.
Czyli co, XIX-wieczne? Takie cięte jak w tym wiatraku? Pokaż.
No ale bardziej kute niż...
No, koniecznie muszą być XIX-wieczne, bo tutaj na wsiach to mogli dłużej kuć, gwoździe, żeby dostać.
Tak.
Z tym
Jest szansa, że to jest właśnie.
No bo czekaj.
po prostu
Że to nie jest międzwojenny gwóźdź, dobrze.
nie ma normalnej wiatarki.
To jest dobra wiertarka.
Zrobiono przez kierownika. No właśnie, kurtyny mogą odsunąć. O, super. A mógłbyś ją umyć? Mhm. Żebyśmy przełożyli to.
Do woreczków i do laboratorium.
No, przyprawa, tak, cynamon.
Znaczy witują w sensie jakoś z zewnątrz, to
Słucham?
Tak, tak, powierzchniowo. On napije się tyle, ile ma się napić i udałoby się go zatrzymać.
No, otwiera się słyszę.
Tylko trzeba go odsłonić całą konstrukcję, żeby ją naprostować i podnieść i
Odsłonić. A ja te słupy są tam mierzone, czy jak to?
przynajmniej w narożnikach zrobić głębokie fundamenty.
No jeden zmierzyliśmy, on miał 14 na 14.
Ale ich odległość jest taka sama wszędzie?
Czyli podnieść go i wylać mu.
Podnieść go do góry, na przykład ten narożnik, zobaczyć, czemu on ucieka, czemu tam
To jest pierwszy i ostatni rzędu. No to reszta jest
Może warto byłoby to zmierzyć dokładniej.
wypadł z tamtego narożnika, tamtej
w równej odległości, prawda?
No niekoniecznie, może być
ściany, czemu jest przechył.
No nie,
może warto by to zmierzyć.
Ale jeżeli wiemy, że jest z jakiegoś tam powodu, to możemy to chwycić, podnieść do góry, wysunąć wszystkie te cegły stare, zrobić tutaj fundament porządny Odcinkowo robić fundamenty i poukładać z powrotem cegły już na fundament i wtedy podstawić pod samą górę.
Brakuje wam, tak? Jeszcze tego.
Ty kurczę, to już obalisz to. A jak on dźwięk oddaje? Puknij to młotkiem.
No właśnie zdrowy, zdrowy, nie?
Gdzie od razu widać. No.
Tak powiem, taki suchy. Przez to, że się to przewietrzenie zrobiło, on się uratował. Ta szpara go uratowała, ta, która się otworzyła przy tych... O. To tak powinno właśnie wyglądać.
To są, wiesz, to są w ogóle dużo młodsze elementy.
Tak.
Bo...
Ale to jest dobre.
Mhm.
Spodem wszystko zielone.
To ja proponuję zrobić ten ganek z współczesnych elementów, współczesną techniką i po prostu, wiesz, zaczerpnąć. Można też tak konserwować, że bierzesz inspirację i robisz, nie wiem, technologię, technikę bierzesz, ale technologię już dajesz swoją, nie? I można też tak zrobić, że na przykład pokazać, że tu było coś takiego, a myśmy zrobili to samo, nie wiem, z plastikowych elementów, nie? Albo konglomeratowych elementów, nie? Albo, nie wiem, wstawiliśmy tu stal w tym samym kształcie, a tu szyba, paski szyby, nie?
Albo drewnianą konstrukcję i szybą wypełnić na przykład.
I pojechać i szybą wypełnić, no.
Mhm.
I to jest, wiesz, i pokazujesz, że oddajesz hołd starej technologii, ale nie zapominasz o tym, że trzeba iść do przodu. I to jest moim zdaniem najsłuszniejszy zabieg. Jeżeli słupy są dobre, no to można podwalinę wymienić, ale jeżeli podwalina jest do kitu i słupy są do kitu, to w tym momencie nie ma co. Fundament zapadnięty wyraźnie, popatrz. Pobity dechą, bo prawdopodobnie spadł, nie? Cały.
Wchodzimy do głównym wejściem od ulicy.
Piwniczki?
Tak.
Chcesz zrobić? Jest przegniła, to i w tym roku weszła. Zawsze często wchodzi woda, ale w tym roku weszła teraz dosyć.
Krzysiu, dasz aparacik? Tak, już. Czyli...
Piszę wniosek. Chłodno, ale przyjemnie.
Przykład.
I to by można zrobić tak, że tą zachować w 100%, no bo jest w środku, a tą zrobić na współcześnie odtworzyć.
I to jest no, przy wejściu, czyli wejście do mieszkania wynika z tego, jest no nie tam, tylko tutaj.
Tam mogą być ślady. Bo to jest domurowana szybka. Tak naprawdę.
Drzwi.
To chyba padło wszystko.
Narożniki, ściany padają.
Samochody jeżdżą, kocie.
Ściany mają największe obciążenie przy dachu, przy obciążeniu z dachu, tak?
To tam do ogródka skierujmy.
Bo
Jeszcze wypadnie na ulicę.
śnieg leżący na dachu
Tutaj kot chodzi, a to on za panem przyszedł.
naciska najbardziej na...
No, bo tak bałam się, żeby na ulicę gdzieś.
No bo też zastanówmy się, kto tu się mógł wybudować.
No, w XIX wieku, no to też no, raczej biedniej, no.
Tutaj nikt nie było, to było jakieś przejazdowe miasto i koniec.
Ale
No.
Albo rolnictwo, albo...
Czy to nie, to był, wiesz, no, żydowski rynek, XIX wiek całkowicie, także...
No to zabudowa przyrynkowa, nie?
Rynkowa, także rzemieślnicy, no.
No, koniec. Ale jaki obrót oni tu mogli mieć? Rzemieślnik, cokolwiek.
No to mieszkał szewc.
No.
nie, to na pewno było biedne, to widać w ogóle z
No, to było biedne miasteczko, to
To
założenia, z
było...
jest jedno pomieszczenie sypialne, koniec.
materiału.
A tam było przejście i warsztacik, i koniec.
No.
Ale moim zdaniem to jest mieszkanie całe. Stoimy w całym mieszkaniu.
Czy ten.
To jest dobudówka klubowa, to jest sień zabudowana potem wcześniej, bo mógł być tylko ganek, daszek najpierw, potem schod.
Logicznie coś wierzę.
Tak to ewoluuje. A przejazd też był dachem?
Tam był kolejny dom, on tutaj był, to nie było tej pory.
Nie, nie.
No to dobrze, no to trzeba
Czyli tu mógł być przejazd, tylko widać coś?
To był przejazd.
W którą stronę dach?
Chyba by nie było.
Mamy jakiś
Kalenicowo czy...
Znaczy nie, słuchajcie, no po belkach stropowych nie.
Kiedy? No nie wiem, czy był, to zależy w którym okresie, no.
No właśnie XIX wiek to już kolejny...
XIX wiek szczytowy.
No to pewnie tak było.
Tak, to są 20 lata.
Czyli kalenicowo, tak? I teraz proponuję zrobić z tego rekonstrukcję domek jeden, domek drugi, a reszta, wiesz, żeby było czytelne, pudełeczka, szkło, inne materiały współczesne z zachowaniem.
Szkło, dom drugi, pudełeczko.
I wiesz, i żeby chociaż imaginacją przypominać, że był układ szczytowy zmniejszy, potem dach był przykrył, no to
Nie ma tego na każdej stronie.
Nie, nie, bym tego szczytowego bym tu nie podkreślała.
już dwa zdania i ewolucja.
To było...
Widzisz, Mietek, że tu były drzwi. Nawet zostały zawiasy i ślady są. I tu zamiast jednego okna były drzwi i okno.
Czyli tu były drzwi, a tu okno.
Nie potrafię, nie chcę kłamać.
Bo w tamtych przy rynku to jest tak okno, drzwi, okno, drzwi, okno, drzwi. To pewnie też było tak.
No i wszystko możliwe, że tak było też okno, drzwi.
Drzwi, drzwi.
Z tym, że to było nieużytkowe i to oni jakoś tam się później zajęli, starali. Być może to było czyjeś inne nawet. Może i tam to było.
Dlatego to są takie okna też, tak?
Nie, to już Chodakowscy chyba
Inne.
Wstawili.
dorabiali, a może gdzieś od jakichś starych walących się, wiesz.
Nie, bo one są nowe, bo tu widać, one są takie jak tamte.
No, więc oni... Ta ławka, jak ja pamiętam, od zawsze tu była.
Zastanawiam, dlaczego tutaj są wcięte te
Od zawsze.
To było jeden użytkownik, ale w sumie to chyba
belki.
Dwie rodziny.
zostało już.
Dwie rodziny, każda miała te dwa pręty, że tak powiem, do dyspozycji.
Ona jest dokładnie na granicy budynków, no.
Dwie, a potem i więcej być może.
Jak ty myślisz, że ta komórka Mietek co o
I tu
Ale tamta część jest jakby starsza od tej?
tam, to była tego samego właściciela?
Czy...
jest zupełnie nowa część, a tu jest kolejny budynek, prawda, zupełnie niezależnej rodziny.
Czyli co, że cztery rodziny mogły być?
Ja Państwu podam jakie nazwiska.
To dobudowanie było?
Dwa lub więcej. Minimum dwie rodziny lub więcej.
Czyli przed.
Ta zamieszkiwała prawdopodobnie w połowie tego pomieszczenia, była granica działki. Tu szło 9,40, taki moduł jest w Wojsławicach i to są te dwa pręty i tu szło 9,40, mniej więcej, prawda, bo to z biegiem lat te wartości się mogły trochę pozmieniać wskutek regulacji, które nawet się nie utrwaliły w dokumentach.
40. Tam równo
No tak, to był na pewno nieużywany na pewno, bo to było jeszcze nie przed wojną. To również na pewno nie było używane. Tam mieszkali na brzegu i tu mieszkali na brzegu. Ale podłoga, i mówię, o ta ławka, to była zawsze w tym miejscu, gdzie się...
No i pani tu obcuje ze sztuką ludową właściwie.
Tak, właśnie, z koni.
O, to cudne konie.
Tak. A to już jest po remoncie. Zdjęcie sprzed 40 lat. O, to jest zdjęcie sprzed 40 lat. To i to.
Jeszcze nie było balustrady.
Mhm.
Jeszcze nie było balustrady, nie było tak.
Ale jeszcze balustradki, tak.
Znaczy tu jest jak gdyby prawie niemalowany ten szalunek, bo jest za bardzo wyraźne są słoje i one tutaj widzimy, że...
Ja mówiłam. Bo to było tylko bejcowane. Ja mówiłam, że to było bejcowane.
Nie, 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 proszę Państwa.
Ale właśnie czym to mogli bejcować? Nawet nie mieli czym.
Kostem?
Te zdjęcia wskazują,
No, może pokostem.
O, taki kolor był tego.
że w ogóle nie jest pociągnięte farbą, bo jest widoczna cała faktura drewna, łącznie ze
Ale
Pytanie, czy nie jest
słojami.
wystarczy...
pociągnięte, czy farba została ściągnięta?
Tak.
Bo to są jakieś takie prześwity
Ale wystarczy, że 20 lat wcześniej
Albo
na krawędzi.
było malo i tak
ściągnięte, tak.
Wygląda raczej na ściągniętą, że...
ona spadła już po prostu.
Tak.